Cześć, witam Was w kolejnym vlogu i od razu mówię, że to będzie raczej taki weekly vlog albo prawie weekly vlog, bo nie do końca wiem jeszcze, ile dokładnie dni będziemy nagrywać. Ja się już zbieram, żeby Patryk na mnie za długo nie czekał, a Was zapraszam na weekly vloga. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę i zapraszam Was do oglądania.
Wearing light shoes, walking down the shore, diving head first down to the ocean floor. Your dark brown eyes reflect fireflies, living bright nights, getting me high on life.
Już dojechałam do Patryka i zobaczcie, co mam. Śniadanie mi zrobił mój kochany. To bardzo dobrze, bo <laughs> nic nie jadłam od rana, a jest już godzina trzynasta, więc należałoby coś zjeść. Brian? Cześć. <clears throat> Co tam u ciebie? Hm? Cio? Brian? Nie, nic nie powiesz. Słuchajcie, jest siedemnasta siedem i my już czekamy na moich rodziców, aż sobie tutaj na spokojnie dojadą. I jesteśmy gdzie?
Pod nowym mieszkaniem.
Dokładnie. Dzisiaj odbieramy klucze i zaraz będziemy podpisywać umowę. Cieszysz się?
Oczywiście.
Ja się bardzo cieszę. To jest nasz pierwszy przełomowy dzień w tym filmie. Odezwiemy się już z nowego mieszkania. Chcieliśmy Wam powiedzieć, że mamy już oficjalnie nasze mieszkanie.
Tu masz.
Odebraliśmy klucze i już mamy gdzie mieszkać. To jest nasz pierwszy kwiatek. Prezent od rodziców na nowe mieszkanie. Jest już kolejny dzień i dzisiaj jest ten dzień, w którym będziemy tutaj sprzątać.
Jest już ciemno.
Dobrze, co my tutaj mamy? Mamy szczotę od odkurzacza. To akurat nic ciekawego.
Bierz się za sprzątanie.
Mamy moje spodenki, w które się zaraz przebiorę. Jest nasze jedzenie. Schowaj do lodówki. To jest też do odkurzacza. Mamy ręcznik papierowy X X L.
I tu mamy wszystkie płyny do mycia wszystkich powierzchni.
So you think you were right? Mm. Bring it on, bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. Mm. The way I do, way I do will knock you down. You know there's an ocean between us. Don't go cry about it. Don't go cry about it. You want me to take you in my trust. Oh no, you know that ain't the way. Oh no, there's nothing new in this game. You got to give it up, give it up, give it up, give it up. I'm wearing you out. I keep on keeping on every night. Way up in the clouds. Mm. The way I do, way I do will knock you down.
My nadal walczymy, a jest już po dwudziestej pierwszej, ale się nie poddajemy i idzie nam naprawdę dobrze, e, zważywszy na to, ile tu jest rzeczy do posprzątania. To jest nowiutkie mieszkanie tuż po remoncie, więc jak sobie możecie wyobrazić, jest wszędzie mnóstwo kurzu <laughs> i pyłu, który trzeba zebrać. No i my właśnie to staramy się robić. Już jest bardzo późno, ale powoli kończymy. Został nam ostatni etap, czyli odkurzanie i zmywanie podłóg. Ale wszystkie kurze tak to są już umyte. Daliśmy radę. Jest moc.
You know there's an ocean between us. You want me to take you in my trust.
Oto nasza pierwsza kolacja w mieszkaniu. Dobra marchewka?
To jest marchewka, to kabanos.
A myślałam, że jesz marchewkę.
To ja jem.
Także mamy, <laughs> mamy kanapki podane na przepięknej zastawie. Z, to jest, są z humusem, z czarnuszką, kabanosy, mozzarella i marchewki. I tu humus. Smacznego. Już dochodzi pierwsza i my właśnie zakończyliśmy pracę na dzień dzisiejszy. Patryk y, odkurzył i zmył podłogę swoim magicznym odkurzaczem. No i będziemy już się zbierać. Jutro powrót, jutro kolejny dzień zmagań, ale jest w końcu czysto.
Dzisiaj mamy kolejny dzień i przed nami zakupy. Przede wszystkim szukamy biurka dla Patryka i wiem, ale może dostawę weźmiemy i szukamy różnych dodatków typu talerze, szklanki i inne fajne rzeczy.
Ja nie przewiozę tego biurka tego samochodu. Pizdrygałki.
No też. Patrzcie, jaki patent wyczaiłam. To jest zwykłe lustro, a te lampy tutaj to jest po prostu lampa ścienna, którą możecie kupić osobno i złożyć sobie w takie super modne teraz lustra z żarówkami. Mega patent. No i jak ci się siedzi przy biurku? W porządku? Fajne biurko?
Chyba tak.
Właśnie zakupiliśmy biurko. Zdecydowaliśmy się w sumie na inne.
A raczej dwie nogi plus blat.
Dwie nogi plus blat plus dostawkę. Chcieliśmy na początku inne, ale później się zorientowaliśmy, że jest jeszcze jedno, które zdecydowanie bardziej nam pasuje i pozwoli nam wykorzystać komodę, którą już mamy. Komodę Alex z tymi pięcioma szufladami, na pewno kojarzycie, więc super opcja i dzięki temu mamy tańsze biurko o sto dwadzieścia złotych, także jesteśmy na plus. Skończyliśmy zakupy. Już mamy wszystko, czego nam potrzeba z takich zupełnych podstaw. Większość rzeczy jest do kuchni. Kupiliśmy też kołdrę chłodną taką na lato, prześcieradło.
Kordłę.
A myślę, że większość tych rzeczy później Wam pokażę w jakimś osobnym filmie, jakimś haulu może, takim domowym z dodatkami. Ale myślę, że takich filmów domowych będzie teraz sporo, bo no wiecie, to są same podstawy, a jeszcze różne takie pierdoły do dekoracji, kwiaty. Bardzo bym chciała, żebyśmy mieli dużo kwiatów w tym mieszkaniu. No ale wiecie, to wszystko kosztuje.
No tak, jest pomóż.
Standardowy obiad po zakupach. No nie mogło się obyć bez klopsików.
No to mój samochód ciężarowy.
<laughs>
Ten mat to tak naturalnie. Po prostu stealth mode się włączył.
Aha.
A tu są nasze zakupy.
Pana
Co ty zrobiłeś? <gasps> Ale masz czapkę. No pochyl głowę.
Fast Eight.
A w aucie mamy nawet płytę i słuchamy tego. Także jesteśmy prawdziwymi fanami. No, no, załóż sobie, ochronisz się przed słoneczkiem akurat.
Fast Eight, baby. Teraz jestem, teraz jestem typowy ziomek.
No, ale z ciebie ziomuś. Stoję i macham drzwiami. A dlaczego ty nie machasz? Mieliśmy razem machać.
Tam się nie da.
Aha, nie da się. To jest najlepsza metoda na chłodzenie auta, zanim się wsiądzie. Myślałam, że to głupota, jak mi kazał.
Lifehacki na żywo.
Tak, myślałam, że to głupota, jak mi Patryk kazał tak robić, ale to działa. To naprawdę <laughs> działa. Ale gorąco.
Daj łapkę.
O, na pewno nie będę tego... Nie, Patryk, nie, ja wiem, że chcę.
No dotknij.
Jednym palcem.
Nie, całą ręką.
Nie, a, a,
<laughs>
a. Ale to było gorące. Współczuję, że musisz jechać tym autem. Dzisiaj mam taki y, typowy dzień bez makijażu. Jest y, czwartek. A, a nie pomalowałam się dlatego, że po prostu nie mam czasu, bo jednocześnie robię dosłownie wszystko. Robię notatki na <laughs> zaliczenie, pakuję się, jem śniadanie, sprzątam, także wszystko, więc zdecydowanie dzisiaj na makijaż nie ma czasu. No i dzisiaj właśnie jest ten dzień, kiedy trzeba ten cały pokój spakować, co będzie strasznie ciężkie i już czekam na Patryka, aż przyjedzie i mi w tym pomoże, bo, bo tu jest naprawdę dużo rzeczy. Jesteśmy właśnie w trakcie pakowania. Na razie opróżniamy szafę, w której już prawie nic nie ma. A wygląda to tak, że tutaj już się pakuje pudło. Tu jest jeszcze jedno pudło już zapakowane. I mam trzy walizki w sumie. Dwie walizki, torbę, tu jest jeszcze worek do wyrzucenia. I cały bałagan tam. Pierwsza tura walizek jedzie już do mieszkania. Tu są w tych trzech torbach moje ubrania. I tu mamy jeszcze wieszaki. Patryk już podjechał pod mieszkanie, więc pakujemy.
W porównaniu do tego, ile miała Magda, to moje dwie walizki to wcale nie dużo. Będzie to, będzie komputer, będzie fotel, no i reszta jakiegoś tam sprzętu. O, telewizor jeszcze wezmę. Proszę. Szafa jest właściwie pusta. No to tak wygląda samochód. Załadowany moimi rzeczami. Tam aż do końca. Także jedziemy. No, mam nadzieję, że nic mi podczas jazdy przeszkadzać nie będzie.
Wczoraj udało nam się wszystko spakować. No, prawie wszystko. Zapakowaliśmy to w osiem takich trzydziestokilogramowych pudeł, w mnóstwo toreb przeróżnych, siatek, toreb. E, są nawet trzy walizki. I tak to wygląda. A tak wygląda już opróżniony pokój.
Jest echo, jest mega syf, <laughs> ale przynajmniej już jest pusto. Zostały jakieś poszczególne rzeczy, ale oprócz tego już jest wszystko zabrane. Stąd też kuchnia już jest cała opróżniona. I tutaj też już nic nie ma. Słuchajcie, chłopaki już noszą wszystko, już kanapa została zniesiona, toaletka, a tu widzicie cały ogrom tych rzeczy. To jest straszne, ile się tego wszystkiego przez te <laughs> prawie trzy lata nagromadziło. Zobaczcie, ile tego jest. No to jest jakaś masakra.
Jakby trzeba było zabrać jeszcze szafę, zobacz, lodówkę i to, to spokojnie się wszystko zmieści.
No.
Jedna trzecia przyczepy wolna została. A Magda się bała, że nie wejdzie.
Ostatni etap wyprowadzki za nami. Mieszkanie już jest puste, posprzątane i my już wychodzimy na szczęście. Także tak wygląda i już się żegnamy. Już wnieśliśmy rzeczy do nowego mieszkania i jak na razie <laughs> jest jeden wielki bałagan i teraz trzeba będzie to jeszcze rozpakować, a to jest chyba jeszcze gorsze. Chociaż już sama nie wiem, już jesteśmy mega zmęczeni. Nie jest to najlepszy dzień na przeprowadzkę, jest ponad trzydzieści stopni, także możecie sobie wyobrazić, jak jest nam gorąco. No ale już są rzeczy przeniesione. Tak samo jak tu mamy szafkę i już tu wjechała moja toaletka. Tam jest jeszcze Patryka biurko, które przyjechało wczoraj. Od naszej przeprowadzki już trochę minęło, ale najzwyczajniej w świecie po prostu zapomniałam <laughs> dograć zakończenia do tego vloga. Tak czy inaczej już się wprowadziliśmy, już tu mieszkamy jakiś czas. Jak widzicie, nadal nie wszystko jest <laughs> zrobione. Telewizor cały czas stoi na podłodze, a w tle widzicie jeszcze pudła z książkami i grami, także jest jeszcze co robić. No ale z tego miejsca chciałam Wam podziękować za to, że byliście z nami podczas tego vloga. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, wpadajcie też na Instagrama, Facebooka, wszystkie linki macie w opisie. I jeżeli chcecie więcej takich daily vlogów, to dajcie znać w komentarzach na dole. Ja się już z Wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!